W Xeona się zabawię, ej, w Xeona się bawię.
Nie! Jesteś złym człowiekiem.
Gdzie nasza rakieta jest?
Rakieta? O jaką rakietę ci chodzi, człowieku?
O, leci!
Ale...
Dobra.
Ej, ukradłeś mi latarkę.
<laughs> Nie ma latarek. Zesrałem się latarką. Dobra.
Ej, daj latarkę!
To chodź do góry.
Ja zeskoczyłem specjalnie.
Zesrałem się na drabinie.
Uuu, ładna dupa.
Zesrałem się po drabinie, dobra.
Ja nie chciałem tu bez latarki, bo nieważne gdzie pójdziesz, jest ciemno, więc chodź tu. Tutaj skan? Nic nie ma. A, fajnie, dobra, zawracamy się. Czekaj, tyły nam patrz. O, nasz przyjaciel tam już płacze.
O, tu jest coś jeszcze, pa.
O, duży pokój. Co mówiłeś?
Nic. Ale tu nic nie... O, czekaj.
O, coś jest.
O, jest coś.
Czekaj. Smell stitch.
<laughs> Masz.
No, możesz z tym iść, nie jestem
Gra
Masz.
taką...
mnie nie lubi, chłopaki.
Ej, to jest slime!
Ej!
Nie, dobra, tam nie idziemy.
Ej, bo mnie gra nie lubi. W Fire Exicie nic nie było.
Lol, a my już mamy 3 itemy. Tu jest slime, nie otwierajcie mu.
O nie, smrodowie. O właśnie, ja go słyszałem.
Zamknięte.
Ja słyszałem, jak on tak chlapał. Za ścianą.
Ej, co będzie, jak wejdę na niego?
Chlapał. Zdechniesz szybko.
Ej, zginiesz pewnie.
Szybko zdechniesz.
Ej, nie!
O, korki!
Papa, chłopaki.
Zostaw! Bo otworzę.
Papa.
Ej, czekaj, bo ja muszę wyłączyć latarkę. Już mi pada. Dobra, chodź, wracamy się.
O kurde! Ktoś tupał. I to bardzo głośno tupał.
No i my!
Nie! To nie wy, to rekin!
Uuuu!
O, go fuck you!
Rekin be like!
Goni <laughs> go, goni go!
Go fuck!
Goni go!
Ej, to chodź, może za ten czas sobie uciekniemy, jak on się tam z nim bawi.
Spieprzajcie!
Czy on biegnie do nas?
Nie biegnie do was, błagam!
Fuck, on mnie gryzie!
Nie!
Nie, Bobsas, nie! Nie do mnie!
No się to śmiecie głupie!
Nie, Bobsas, nie do mnie!
Gincie, śmiecie głupie! Gincie teraz!
Pomóż!
O shit! O shit! O shit! Nara, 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 nara!
Nie! Nie!
La, Saso! Fuck, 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 fuck. Jest, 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 zejdź, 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 zejdź tutaj na dół, zejdź, chodź, chodź, do Bobsasa, do Bobsasa, do Bobsasa, do Bobsasa! Szybko uciekaj, szybko uciekaj! Szybko na dół, bacon jest reaction! Go fuck, go fuck, go fuck, go fuck.
Ej, oświeć mnie, nie wiem gdzie. Tu. Tu, chodź tu. Jest brakiem, to jest węd otwarty.
Tędy, tędy, tędy.
Ale przynajmniej coś. Ale ty gdzie żyje?
Nie. Nie wziąłem jego latarki, świt. Jak tam ci
Chłopaki.
Wybieram choroby.
Retix się... Jak tam smakował...
Wiecie, experimentation jest dobre.
Jak tam pachniało z gęby tego potwora?
<laughs> Dobrze.
No nie powiem, że nie, ale... Co to? Yo, Tatooine!
Załaduj się.
To jednak nie jest Tatooine.
Nie psuję gry.
Chodź za to.
Ale ciemno. Ja muszę za kimś łazić, bo ja nie mam latarki.
A i ciebie.
To za mną.
Tutaj, to? Czemu tutaj nic nie widać?
Co to było? A.
Bo jest ciemno jak w dupie.
Krzesło mogę? Nie. Ej, nie, poczekajcie na mnie, ja nie mam latarki.
Ej, chodź!
Tutaj. Czekaj, wyłączę wam prąd.
Zamknę tutaj drzwi, żeby na przykład taki rekin nam tu nie wyskoczył.
Włączyłeś prąd?
Dobra, włączam prąd. Albo nie, dobra, klucz wezmę.
No weź klucz. Pewnie się nam przyda. Ale mało tutaj jest itemów.
Tu. No wiem.
O, tu są itemy, czekaj. Ej.
Nie!
Bracken?
Tak.
On tam jest?
Nie, nie ma go, ale zginął nasz przyjaciel. Fuck!
Coś ty zaś zrobił.
Prawie się utopiłem w błocie.
Aha, a to jest błoto, oj, w mordę jeża.
Tato, uważaj, uważaj, patrz pod nogi. Szkoda, że nie ma tego woda, że pod F-ką mam ten. Latarkę. Się zaraz go spytamy, jak tam skręcony kark. Ej, jak tam złamany kark?
Bracken mnie zaciągał!
Jak tam złamany kark?
Bardzo dobrze.
Huh.
Idę spokojnie i nagle patrzę, a mam jumpscare od Brackena, kurde.
No to assurance albo experimentation.
I się zaczynałem śmiać tak. Jak ja się śmiałem z was, jak ta wasza reakcja takie... Co, czy tam Bracken stoi? What the heck?
Ej! Tu jest mina. Ej, zobaczcie, gdzie jest mina!
Powiedziałem tylko...
Zobaczcie, gdzie jest mina!
Gdzie jest mina?
Gdzie?
No tutaj, patrzcie, tu! Centralnie przede mną, tu, świecę wam na nią.
Gdzie on jest?
Nie widzę cię.
Tu! Tu na tych...
Aha! <laughs> Ej, podskocz ktoś przy tej minie.
Jakiej minie? Nie, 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 ja podziękuję.
Przy minie ktoś podskocz. W prawo jest mina. Znaczy w lewo.
Ej, takie nagle Bracken mnie zabił.
Ej, bo nie działa.
Nie, ja nie chcę.
O nie, o nie, o nie, o nie, ej, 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 ej! Nie idźcie beze mnie tam!
Mówisz, po prawej jest mina.
Czekaj, bo Retrix nie ma latarki, no tak. Dobra, chodźcie, wracamy, bo to nic nie ma.
Próbowałem przetestować minę, ale coś nie pykło.
Bara, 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 jere, jere, jere.
To musisz od góry.
Jesteśmy w dupie, bo to jest taki gaz.
Nie!
Nie działa.
No, on na tę minę włazi.
Słuchajcie, jak nie wrócę, to w dupie.
Daj.
Haha!
O, dobra, dała rację, chodź.
Mistrzem jestem! Zgasiłem wasze pragnienie.
Oj, no nie, no i ukradł klucza. Czyli nic nie ma, lol.
Idźcie mi stąd. Ha! Ha! A po gówno tutaj skakałem.
O, dobra, skaczesz, skaczesz.
Nie!
Ale po gówno tam skaczecie!
Tam nic nie ma, dobra.
Ej.
To musi być coś tutaj w takim razie.
Nie podoba mi się tamte miejsce, Bobsas, wiesz? <laughs>
Nie! Chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Tu nic nie ma.
Faktycznie.
Chodź.
Dobra, bo on Bobsas ciebie zostawił, więc my zostawiamy jego.
To lecimy bez niego, dawaj.
Hehe.
No nie, jest na
On jest na statku, kiedy on tam poszedł?
No przed chwilą. Chyba.
Nie! Nie zostawiajcie mnie.
Nie no właśnie, właśnie, czy wszyscy są?
Ta.
A.
Dobra, to ja odlecę i wam otworzę. Jak tam widoki?
Nie! Nie, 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 nie,
Nie! Nie! Retrix, nie!
nie, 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 zostawili mnie.
Ja.
A ja chciałem na barierkę.
To sam skoczył! Nie, Retrix zaginął! <laughs> Spadł! Za barierkę spadł.
Ja chciałem wejść na barierkę.
Dlatego trzeba większe, wyższe barierki, dlatego trzeba robić.
<laughs>
A.
Ej, Recyk, jak podejdziesz do tego i będziesz spamić dzwonek, to dostaniesz darmowe pieniądze, darmowe fałdolce.
Insurgency.
Ja wiem, co to robi.
Potwierdzam.
Jak musisz to spamić, dostaniesz darmowe fałdolce.
Ja wiem, co to robi. Ja dobrze wiem, co to robi.
Oblia.
Panie! No debil, <laughs> no debil.
Ej, my honest reaction! My honest reaction!
On chyba myślał, że mnie dorwie, a to jego dorwało.
Geje! On miał, nasz szef miał wciągnąć Retrixa, nie mnie!
<laughs>
Tutaj! Ej, tu masz latarkę, chodź.
Bo tak Retrix stał w tym miejscu, tak patrzył się na tego szefa i tak mówię, kurde, zacznę spamić w ten dzwonek, może się nie skapnie.
Ej, jak tam wrażenia? <laughs> Jak tam wrażenia? <laughs> Kurde, musimy kogoś ogarnąć do nagrywek, na przykład Fyro. Fyro by się świetnie tutaj bawił.
A szczególnie z modem, gdy możesz sobie te kocie uszka założyć.
Nawet mi o tym nie Co to było?
Ej, to się o danej godzinie zamknie.
Aha.
Więc musimy się pośpieszyć. Musimy się pośpieszyć, albo tu zostaniemy.
Ej, coś... O! Silnik od razu.
A dzięki.
O!
Odłożę to.
Nie, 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 tam widziałem tego. On tam jest, on tam jest.
Już na start?
On tam jest, ja wychodzę.
Ale że na start?
Nie, to nie. No.
Oczy widziałeś?
Tak. Ja patrzę tam, a tu mi wystaje zza rogu.
Dobra.
Chodź. Ej, zobaczmy, gdzie jest ten. Oho, on jest niedaleko niego. On jest niedaleko niego.
Spektatujemy. Czemu jest player napisane jako on? Dobra, dobra.
Oho. A on jest w innym...
On wyszedł, dobra. On wyszedł, skapnął się, skapnął się. Baj wyszedł, by się skapnął. A w ogóle, ej, jak my tam nie
Idę mu na wyjść.
Ej, ale to musisz z nim iść po coś, bo my profitu nie zrobimy.
Wiem, wiem.
Idź z nim po coś.
IDK. Gdzie ty, gówniana rakietko, jesteś?
Tak już. Dzień dobry.
O! Chyba tutaj są korki, tak, są korki, dobra.
Gdzie? Daj. A że taki kol. Dobra, wydupiamy.
Dobry!
Ej, Bracken!
Broken!
O, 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 o.
Ej, widzę ul, widzę ul!
Gdzie?
Tam.
Lepsze jest to, że on wziął twoją łopatę, znaczy naszą łopatę.
Ej, nie.
Nie, chyba zamówił sobie.
Zamówiłem. Oto
Jak wejdziesz
No
widzimy.
na drabinę, to tutaj daj.
wiem! Wiem!
Oto ul zagłady. Dobra, to ja i odciągam uwagę, a ty zawalasz się go.
To ja zamknę drzwi.
Tak, tylko patrz, Retrix, bo on jak za szybko biegniesz, to one też potem nawracają do ula z powrotem. Więc musisz tak się odwracać co jakiś czas.
Ja zamknę drzwi jakby coś.
Mhm.
Żeby one ci cały czas goniły.
Dobra.
Dawaj.
Ej, yo, bueno, como lo mocowo. Picia! Puta madre!
Puta madre!
Ej, one wracają. No chodźcie, no chodź.
O, lecą za tobą, lecą za tobą, no. Bliżej podejdź, bliżej, bliżej, bliżej.
Nie, nie lecą. No chodźcie, no chodźcie, no chodźcie.
My honest oh fuck, nie ten.
One do ciebie lecą!
Odciągam je, odciągam je, bierz je! Co?
Ale nie, czekaj.
Nie reagują na mnie? Wziąłeś?
Mam, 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 mam! Odciągnij je jakoś. O nie, o.
Skakuj na statek i lecę. Skakuj na statek i...
Bobsas!
Nie, nie idź, nie idź na tyły.
Bobsas, masz ul!
Zostań z przodu.
Uciekaj z tym ulem!
Ale chodź na statek!
Czekaj! Leć, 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 leć!
Gdzie ten nóż, gdzie ten nóż? Ej, weź ten nóż, dobra właśnie.
Mam. O, mamy ul!
Dobra, udało się.
IDK? With the fire exitem. Aha.
Na razie odłożymy. Czekaj, to na razie odłożymy.
Dobra, to ja wezmę. To ja już dam na zewnątrz.
Kogo tutaj chyba? Tak, stop,
O nie, o nie.
Czemu zamknąłeś drzwi?
Gdzie jest wyjście? Tu jest, dobra. Oho.
Bo tutaj były te pszczółki. Zeskanowałem je.
Startujemy?
Ej, no tak. Ej, podobno jest jakiś secret, jak się da te światełka takie fajne.
Patrz. Kuźwa.
352.
Weź to.
Tak?
Było mi niemiło.
No wiem, bo nie było.
Przykro mi było.
Bo byłem przy Reddicie, to po co?
Halo? Co jest tutaj?
Zrzućcie, zrzućcie, zrzućcie! Zrzućcie to pod G, o właśnie.
A to po drugiej stronie?
Jak tak tu?
Gdzie?
Tam, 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 tam. Tu, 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 tu macie, tu.
Ej, nie mogę tutaj, nie mogę tego podnieść.
A nie da się tutaj nic złożyć.
Nie da się. Czekaj, daj to na chwilę.
Don't tell. Nie mów.
Ale coś się tu powinno wsadzać. To jakiś...
Może, a może to jeszcze nie ma tego aktualizacji, może to będzie mieć aktualizację.
Czekaj. Bo wejście takie same, patrzcie. Takie same wejście ma.
To będzie w aktualizacji jakiejś pewnie.
No to dobra.
Dobra!
To wynosimy te świecidełka.
Ej, jak my z tym wrócimy?
Aha, dobre pytanie.
Ja wrócę, nara.
No to... Ej, nie zrobimy kłoty, walą nas.
To się zabijmy.
Nie wrócimy z tym.
To się zabijmy.
Nie wrócimy z tym.
Trudno. Zabijam nas. Nie, no nie to jest.
Mordę jeża.
To papa.
<laughs>
<laughs>
Koniec jak.
Czekaj, ile zebraliśmy?
Wszystko.
300.
No. Bobsa, co ty mówiłeś, że niby robimy kłoty?
Dobra, udało się. Finally!
Nawet więcej sprzedaliśmy, niż powinniśmy.
Bobsas. Nie.
Nie chcę otworzyć, to za gejuch.
Pa, pa, chłopaki, lecę bez was.
Bo musisz na mnie... Nie, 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 nie! Czekaj, mogę go tutaj zabić?
Możesz chyba. <laughs> Jeszcze raz? Jeszcze raz? Co jest? Niezniszczalny jest. Ej, to nie zadaje damage'a.
Jaka gówno.
W prawo. I tutaj powinna być ładownia z tym elektrykiem.
Wiedziałem, że coś będzie z nim śmierdziało.
Pokój Brakena.
A, pokój Brakena.
No to już wiemy, co było czerwoną kropką, tam nawet nie idziemy.
Ej, daj mi na chwilę. Czekaj. O kurde, no. No ale daj.
Jakieś dzikie tańce, czy co?
Czekaj.
Czekaj, zaraz będziemy.
To jakieś... Oho, o.
Gdzie?
I czekaj, bo chyba jest jakieś E9 i to wygląda chyba na jakieś działko. Tak, tu.
Działko, działko,
Ej, uciekaj, uciekaj, bo ktoś biegnie w twoją stronę. Podejdź tam. Czysto jest.
Nie podchodź.
Jak na razie jest czysto. O, czekaj, wraca się.
Słyszę, słyszę, słyszę. Słyszę, słyszę, bijemy.
To jest ten rekin, rekin.
Też. Ale nie mam.
Hello?
No hello, hello. Otwiera X8.
Magazyn!
Gdzie?
Co to było?
Przespajcie mnie, bo tu małe problemy.
Tutaj, tutaj otworzę nam drzwi. Spoko, spoko.
Jezu, przestraszyłem się.
Robak! Robak! Uważaj, uważaj, patrz, widzisz go?
Co to jest?
Ej, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Masz łopatę?
Robak, robak! Nie, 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 nie. Nie, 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 ty uderz mnie w głowę, jak na mnie skoczy, okej?
Dobra.
Dobra, dawaj. O, uderz go, uderz go, uderz go, uderz go!
A, nie, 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 nie. Weź mu przypal. Załatw go. Jak nie chcemy sprzedawać tej trąbki, to może nam nie wystarczyć. Chyba że zabijemy Bobsasa. Co? Dobra, to teraz...
Nie, nie.
Który to jest który? Który to jest One Street Retrix?
Nie wiem.
Nie wiem. Nie!
Czy on wypadł?
Spadł! Nie! Spadł tutaj, Bobsas! Bobsas!
Co?
Retrix! Czuwaj! Czuwaj, bywaj!
Czekaj, ale nie mamy tego salutu, to jest najgorsze, bo byśmy mieli salut.
Czekaj, leci czy nie leć?
Nie! Czekaj! Idę uratować świat. Jak?
Gdzie jest Electrix?
Nie ma go. Papaj, hornie. Będzie mi ciebie brakować.
Ja widzę, ja tylko ten twój krzyk słyszałem.